Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na film o pędzlach. Chcę Wam pokazać kilka moich perełek, kilka takich moich ulubionych egzemplarzy, które są ze mną najdłużej, które są ze mną kilka lat, które kosztowały niewielkie pieniądze <laughs> albo nawet grosze, a służą mi do dzisiaj w niezmienionym stanie. Także właśnie dzisiaj na tych perełkach chcę się z Wami, nad nimi się chcę z Wami zatrzymać, skupić. Tak, zapraszam. Zacznę od moich pierwszych pędzli, jakie kiedykolwiek pojawiły się w mojej kosmetyczce. I wszystkie te pędzle łączy jedna rzecz, a mianowicie cena. Każdy z tych pędzli, cena każdego z tych pędzli wahała się od około 6 do 9 zł. To było prawie 3 lata temu, więc nie mogę zagwarantować, że jest teraz tak samo, ale na pewno powinno one kosztować poniżej 10 zł. I to są wszystko pędzle z syntetycznego włosia. Natomiast te włosia między sobą, pomimo tego, że wszystkie są syntetyczne, się różnią. Trzy pierwsze pędzle, trzy pędzle z prawej, to są pędzle marki Donegal. Z czarnego włosia pędzel do nakładania cieni na całą powiekę, czyli zawsze taki pędzel jest potrzebny. To jest włosie, które jest włosiem syntetycznym, ale takim całkiem nieźle przypominającym i łudząco podobnym do włosia naturalnego, do włosia z kozy. Naprawdę to jest całkiem, całkiem nieźle podrobione naturalne włosie kozy. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie się sprawdza i tak naprawdę w każdym makijażu mi się ten pędzel przydaje i używam go niemal codziennie od 3 lat. Kosztował 6 zł. Używam go 3 lata. Powtórzyć? Chyba nie trzeba, ale myślę, że to fajnie, że pędzel może być tak dobry i tak tani. Pędzle Donegal znajdziecie w drogeriach Natura. Kolejny pędzel również marki Donegal, to jest również pędzel języczkowy. Natomiast jest już to pędzel z trochę innego włosia. To jest włosie syntetyczne, ale takie włosie, które spotyka się w pędzlach do podkładu. I to jest genialny pędzel, którego można używać do produktów kremowych, na przykład do cieni w kremie i również bardzo fajnie sprawdzi się do korektora. Włosie jest na tyle fajnej jakości, że pomimo tego, że używam go do ciężkich produktów, takich jak właśnie cień w kremie, to mimo to bardzo fajnie się domywa. Nic nie odstaje, nic nie wypada. Bardzo, bardzo fajna jakość. I jego brat bliźniak, malutki pędzelek, który po prostu skradł moje serce. To jest pędzel, który jest pędzlem języczkowym, natomiast muszę Wam <laughs> tutaj go pokazać bliżej.
Natomiast jest to pędzel, który jest po prostu bardzo, bardzo malutki. To jest języczkowy, bardzo króciutki pędzel, bo w tym miejscu się, jak widzicie, zaczyna. Bardzo fajnie sprawdza się do nakładania korektora w jakieś newralgiczne, trudno dostępne miejsca i bardzo fajnie sprawdza się do dolnej powieki, również do produktów kremowych czy do eyelinerów, bo jest takiego samego włosia jak jego większy brat. I ostatni pędzel z tej rodzinki to jest pędzel kuleczka, fioletowa kuleczka, chociaż już wyblakła, marki Essence. Pędzel za 9 zł, pędzel wielofunkcyjny, którym możemy zrobić po prostu niemalże wszystko. Możemy nałożyć cienie na upartego, na całą powiekę, w załamanie, w zewnętrzny kącik, rozetrzeć cienie, rozetrzeć kreskę, nałożyć cień na dolną powiekę. Jeżeli w szafach Essence pojawią się jeszcze, bądź pojawiają się, bo na to niestety nie zwróciłam uwagi, te pędzle, to koniecznie w taką fioletową kuleczkę się zaopatrzcie, bo naprawdę jakość jest tego pędzla bardzo fajna i jak widać można go używać 3 lata. Dwie kolejne perełki w moich zbiorach. To są dwa pędzle marki Hakuro. Hakuro H13 do konturowania i hakuro H77 do oczu, do rozcierania. To są dwa moje pierwsze pędzle marki Hakuro. To są pędzle, które również są ze mną niemal 3 lata. Kosztują około 20-25 zł. I to, co je łączy, to to, że jest to włosie naturalne i jest to włosie kozy. Hakuro H13 w tym momencie jeszcze nie do końca wysechł po praniu, więc może nie prezentuje się mega idealnie. Natomiast to, co jest fajne i to, co jest warte uwagi w pędzlach hakuro, to to, że one są naprawdę bardzo dobrze, że tak powiem, <laughs> przystrzyżone, bardzo dobrze wyprofilowane, bardzo ładnie jest ułożone włosie. I te pędzle po praniu trzymają swój kształt i swoją formę, zarówno większy, jak i mniejszy. Ja Wam w tym momencie pokażę, jak ja piorę pędzle i jak przygotowuję je do suszenia, żebyście też zobaczyły, no co robię takiego, że te pędzle od 3 lat są razem ze mną w niezmiennym stanie.
Jedynym minusem tych pędzli może być to, że przy niektórych praniach jakiś tam włosek wyleci, czy czasami przy używaniu po prostu jakiś włosek z nich wyleci. Natomiast jak widać, mam je 3 lata i one nie wyłysiały. <laughs> Wyglądają całkiem nieźle, całkiem sensownie, są bardzo miękkie, bardzo się fajnie nimi pracuje, puszyste, miękkie, nie drapiące skóry, ładnie trzymające kształt, świetnie się piorące. Jak dla mnie pędzle idealne. Mam nadzieję, że ten film przekonał Was do tego, że można kupić zwykłe, proste, tanie pędzelki, które będą bardzo fajnie z nami współpracowały, będzie się nimi bardzo fajnie pracowało, będą się bardzo dobrze spisywały, dobrze prały, dobrze schły i będą nam służyły kilka lat. Myślę, że kupienie czegoś za niewielkie pieniądze, co będzie nam służyło naprawdę kilka lat, to jest sztuka. Warto takich pędzelków szukać, które są tanie, bardzo dobrej jakości i starczą nam na kilka lat. Dlatego prośba do Was, jeżeli znacie jakieś inne pędzle, które są świetnej jakości, które kosztują niewielkie pieniądze i które macie już bardzo długo i bardzo dobrze Wam służą i nic się z nimi nie dzieje, to koniecznie napiszcie na dole, to ja skorzystam, inni skorzystają i po prostu pogadajmy sobie dzisiaj o tanich, dobrych, niezawodnych pędzlach. A już się z Wami żegnam, do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!